Siema, z tej strony Barxxx. Jako że YouTube mnie naprawdę wkurza od jakiegoś czasu, jeżeli chodzi o prowadzenie tego kanału, niestety jestem zmuszony do tego, żeby was zapytać, i to jest bardzo ważne pytanie, co dalej z tym kanałem, ponieważ powoli nie chce mi się po prostu robić ze względu na YouTube'a, bo YouTube mnie zdemotywuje po prostu do tworzenia dalszych filmików i tak dalej, do tego, co on zaczął wyczyniać. Będzie ankieta o 15 i proszę was, żebyście ją wypełnili. Przy okazji będzie konkurs, nagrody będą zależne od tego, ile będzie odpowiedzi i jakie je będą jakości. Mogę powiedzieć, że jeżeli będzie bardzo dużo odpowiedzi bardzo fajnych i to się sprawdzi, to mogę nawet miesiąc premium postawić. Więc nagrody jak najbardziej są warte tego. I wcale też nie przesadzam, bo jeżeli na przykład ten ankieta nie wypali, no to zamknę po prostu kanał, bo to mi pokaże, że po prostu nie ma sensu prowadzić tego kanału dalej. Dobra, to było na tyle. Trzymajcie się, cześć.